Dziewczyny, to jest totalny sztos. Nie wiem, czy lubicie parę młodą tworzyć, czy nie bardzo. Panie młode jeszcze z, z tego co wiem wam łatwiej. Panów młodych gorzej, ale patrzcie, co mamy dla nich. Patrzcie. Spodnie, satyna, no po prostu bomba. Do tego jest koszula. Zobaczcie. No jest genialna, po prostu jest naprawdę mega jakości. Z krawatem. Zapinana z tyłu. I do tego jest marynarka. I wiecie, co jest najlepsze? Ona jest normalnie z podszewką. Zobaczcie. Tak, kurczę, światło nie pada, więc tego tak nie widać, ale zobaczcie, no mega, nie? Po prostu jest, no genialny zestaw. Patrzcie, do tego spodenki. No buty oczywiście też u nas do zestawu kupicie. No i buźki, o jest, uciekło mi. Buźki tradycyjnie też, okulary, jak tam pan ma. No włosy też kupicie, wiadomo, u nas, bo mamy wiskozę. I co tam jeszcze chcecie? No zostawcie komentarz albo lajka, jak wam się to podoba.